Cześć, witajcie moi drodzy. Dzięki za naprawdę, naprawdę dużą ilość demek. Wybrałem pierwsze pięć, prawda, które mi się nasunęły, które po prostu były czymś, czymś więcej niż tylko zwykłą akcją, jaka na co dzień zdarza się w meczach. To są właśnie wasze demka. No i teraz jak będzie przebiegało głosowanie? Chodzi o to, że ja ponumerowałem te pięć demek. W kolejności to nie jest moja kolejność, że mi się najbardziej podobało. W kolejności, wiecie, takiej kompletnie randomowej. No i teraz e, oczywiście do twórców, e, jakby do aktorów tych demek, oni muszą e, przekonać jak największą ilość e, ludzi, żeby zagłosowali na nich. Jak można głosować właśnie na demka? Głosowanie odbywa się w bardzo prosty sposób. E, liczone są komentarze pod tym filmem. Czy przykładowo chcemy zagłosować na akcję numer 3? Wpisujemy trójkę pod komentarzem. Oczywiście każdy dublet komentarza nie będzie liczony jako jeden, od jednego konta użytkownika. No i teraz wasza w tym rola, aby właśnie przekonać ludzi, aby mieć dużo znajomych, którzy właśnie napiszą wam ten komentarz. No i będziemy właśnie próbowali bynajmniej robić taką serię cały czas, cyklicznie, co tydzień. No i prawda, zwycięzca otrzymałem jakieś drobnego skina zobaczymy jeszcze co to będzie, także w miarę właśnie tak jak mówię w rozwoju kanału będą to naprawdę dużo lepsze skiny, teraz jest tylko taka wiecie zajawka a potem zobaczymy jak to się rozwinie także zapraszam do oglądania